Cześć! Witam Was na kanale Piekło jest tu. Mój dzisiejszy podcast nosi tytuł Ta miłość jest zdolna do wszystkiego. To będzie bardzo smutna historia, bo pokazuje, jak zresztą wiele do niej podobnych, że można nie znać osoby, obok której się żyje. Że zaufanie i miłość do tej osoby może kosztować to, co mamy najcenniejszego, a więc nawet życie. Andrychów to niewielkie miasto liczące niecałe dwadzieścia tysięcy mieszkańców, położone w województwie małopolskim. To w tym mieście, w niewielkim domu, niemal w centrum miasta, mieszkało szczęśliwe małżeństwo z dziesięcioletnim stażem. Dwudziestodziewięcioletnia Katarzyna oraz jej o dwanaście lat starszy mąż Mieczysław. Para doczekała się dwóch córek, starszej Eweliny i młodszej Natalii. Dziewczynki były w wieku dziesięciu i pięciu lat i były oczkiem w głowie swoich rodziców, a zwłaszcza swojego taty. Mężczyzna, choć był bardzo aktywny zawodowo, bo jako jedyny zarabiał na utrzymanie rodziny i z tego też powodu pracował dużo i ciężko, podczas gdy jego żona zajmowała się opieką nad dziećmi oraz dbaniem o dom, to i tak starał się poświęcać córkom mnóstwo czasu, a więc praktycznie każdą wolną chwilę. Katarzyna również bardzo kochała swoje córki i była z nimi emocjonalnie związana. Katarzyna ukończyła szkołę zawodową, gdzie szkoliła się w zawodzie kucharki, ale że zaszła w ciążę w młodym wieku, bo jako osiemnastoletnia dziewczyna i szybko też wraz ze swoim wówczas jeszcze partnerem podjęła decyzję o ślubie. Z tego też powodu nie zdążyła zdobyć żadnego doświadczenia zawodowego, bowiem z Mieczysławem podzielili się obowiązkami tak, że to mężczyzna miał zarabiać na dom. Ona tymczasem zajmowała się wychowywaniem najpierw jednego, a później drugiego dziecka. Natomiast pomimo tego, że Katarzyna nie dokładała się do domowego budżetu, to mąż nie ograniczał jej wydatków. To Katarzyna dysponowała pieniędzmi, które on przynosił do domu, a więc również ona pilnowała, aby w domu zawsze było wszystko, co potrzebne i tak też było. Małżeństwo Katarzyny i Mieczysława było jednym z tych, o którym mówiono, że jest dobre, udane i zgodne. Córkom pary nigdy niczego nie brakowało, a cała rodzina często była widywana razem i sprawiała wtedy wrażenie bardzo ze sobą zżytej i po prostu kochającej się. O Mieczysławie mówiono, że jest bardzo dobrym, ciepłym, spokojnym człowiekiem z poczuciem humoru. Wyróżniała go kultura osobista i łagodna natura, która sprawiała, że trudno było go nie polubić. O Katarzynie również nikt nie mógł powiedzieć złego słowa. Para miała mnóstwo planów na przyszłość, ale tak najbardziej chciała po prostu być razem do końca życia. Niestety, niespodziewane, tragiczne wydarzenia zmieniły wszystko.
Była wiosna, piątek dwudziestego drugiego maja dwa tysiące dziewiątego roku. Mieczysław wrócił do domu późnym wieczorem, kilka minut po godzinie dwudziestej pierwszej. Wrócił tak późno, bo akurat tego dnia uczestniczył w firmowej imprezie. Jeden z jego współpracowników właśnie osiągnął wiek emerytalny, to też koledzy postanowili go hucznie pożegnać. Mieczysław po powrocie był lekko wstawiony, jako że na tym spotkaniu większość obecnych raczyła się alkoholem, a w tym również on. Kiedy wszedł do mieszkania, córki już spały, a Katarzyna jeszcze krzątała się po domu. Kobieta zobaczyła, że mąż jest w bardzo dobrym humorze. Zaproponowała więc, że mógłby przejść się jeszcze do nocnego sklepu, który był oddalony o najwyżej kilka minut drogi, jeśli poszedłby skrótem, żeby dokupić kilka piw, aby mogli jeszcze razem na spokojnie usiąść sobie w salonie, porozmawiać i po prostu się napić. Mężczyzna zareagował na tę propozycję ze sporym entuzjazmem. Wziął od żony sto złotych w gotówce i wyszedł. Mijało kilkanaście, później kilkadziesiąt minut, a Mieczysław nie wracał. Katarzyna nerwowo spoglądała na zegarek, zastanawiając się, dlaczego jego nieobecność tak bardzo się przeciąga. Do sklepu przecież nie było aż tak daleko, aby pójście tam, zrobienie zakupów i powrót do domu łącznie mógł zająć prawie godzinę. Nieco zmartwiona Katarzyna kilka minut przed godziną dwudziestą drugą postanowiła zatem zadzwonić na telefon komórkowy męża, żeby zapytać, gdzie jest i kiedy będzie. Ale ten telefon nie odpowiadał. Już nie na żarty przerażona podjęła kolejne kroki. Najpierw zadzwoniła do teściowej, która mieszkała niedaleko, aby zapytać, czy może Mieczysław nie zaszedł do niej w drodze powrotnej do domu. Łudziła się, że może akurat wstąpił na moment do swojej mamy i po prostu stracił poczucie czasu. Pełna nadziei oznajmiła teściowej, że jej męża wciąż nie ma w domu, mimo że już dawno powinien być. Kiedy usłyszała niezbyt satysfakcjonującą odpowiedź o tym, że mężczyzna nie pojawił się w domu swojej matki, Katarzyna postanowiła zadzwonić do sklepu, do którego jej mąż wyszedł przed już ponad godziną. Ekspedientka, która odebrała telefon, udzieliła jej odpowiedzi, która zwaliła kobietę z nóg. Mieczysława nie dość, że nie było w tamtym momencie w sklepie, to tak naprawdę nawet do niego nie dotarł. Katarzyna zbladła i nogi się pod nią ugięły. Nie wiedząc, co robić dalej, ale jednocześnie nie mogąc siedzieć bezczynnie, postanowiła wyruszyć drogą, którą przypuszczalnie szedł jej mąż, aby go poszukać. Pomyślała, że może zasłabł, może leży gdzieś w ustronnym miejscu i potrzebuje pomocy. Była pewna, że Mieczysław w drogę do sklepu ruszył skrótem, a więc trasą, która jest mało uczęszczana, a już zwłaszcza po zmroku. W razie gdyby coś mu się stało, była mała szansa, że ktoś by go zauważył i by mu pomógł. Zatem upewniła się, że dziewczynki wciąż spokojnie śpią, zamknęła mieszkanie i wyszła szukać męża.
Już po około trzystu metrach na polnej ścieżce tuż obok rzeki Wieprzówki dostrzegła leżącego Mieczysława. Mężczyzna miał otwarte oczy i nie poruszał się. Katarzyna zauważyła, że wokół jego ciała znajduje się mnóstwo krwi, ale wtedy nie pomyślała o tym, żeby sprawdzić, czy żyje. Natychmiast wyciągnęła telefon, wykręciła numer alarmowy i zrozpaczonym tonem głosu poprosiła dyspozytora o przysłanie karetki pogotowia. Załoga, która pojawiła się na miejscu, przystąpiła do reanimacji, jednak Mieczysławowi nie dało się już pomóc. Zmarł, wykrwawiając się na polnej ścieżce. Od razu wszczęto śledztwo w sprawie zabójstwa. Mężczyzna bowiem został znaleziony z wieloma ranami kłutymi, a ciosy były mu zadawane zarówno od przodu, jak i od tyłu. Każdy z tych ciosów był śmiertelny. Podejrzewano, że motywem zbrodni mógł być motyw rabunkowy. Przy Mieczysławie nie odnaleziono pieniędzy, które dostał od żony tuż przed wyjściem do sklepu. Starano się znaleźć jakiekolwiek ślady i wskazówki, ale przez ponad miesiąc zabójca czterdziestojednolatka pozostał nieuchwytny. Katarzyna wraz z całą rodziną bardzo przeżyła śmierć swojego męża. Na pogrzebie płakała, niemal mdlała. Wszyscy jej bardzo współczuli i starali się otoczyć ją opieką, widząc, że znajdowała się w naprawdę kiepskim stanie psychicznym. Kilkanaście dni po śmierci Mieczysława, zajmujący się sprawą wadowiccy śledczy wciąż nie zdołali ustalić człowieka odpowiedzialnego za tę tragedię. Katarzyna natomiast postanowiła nagłośnić sprawę w mediach. Chętnie wypowiadała się na łamach różnych gazet. W wywiadzie z dziennikarzem Super Expressu przez łzy opowiadała o tragedii, jaka dotknęła jej rodzinę. Zastanawiała się wówczas, kto i dlaczego odebrał jej męża, a jej córkom ukochanego tatę, za którym dziewczynki bardzo tęskniły. Mówiła też o swoim mężu, o łączącym ich uczuciu i o planach wspólnej starości. Wprost mówiła, że nie wyobraża sobie dalszego życia bez męża, którego tak bardzo kochała. Zastanawiała się, kto mógł chcieć śmierci tak dobrego, pogodnego człowieka z doskonałą wręcz opinią w społeczeństwie. Mieczysława przecież lubili niemal wszyscy, nie było w jego otoczeniu osób wrogo do niego nastawionych. Był on bowiem mężczyzną niekonfliktowym, nikomu nigdy nie naraził się na tyle, aby ktoś z zemsty czy jakichkolwiek innych osobistych motywów chciał pozbawić go życia. Zatem Katarzyna zastanawiała się, czy to możliwe, aby jej mąż był przypadkową ofiarą. Być może ktoś zobaczył go, jak kręcił się pomiędzy regałami w sklepie. Może pomyślał wtedy, że Mieczysław ma przy sobie jakąś większą kwotę pieniędzy, a więc śledził go, gdy ten wracał do domu i w ustronnym miejscu postanowił go napaść, okraść i zabić. Takie właśnie pytania na łamach gazety zadawała sobie pogrążona w rozpaczy i żałobie wdowa po Mieczysławie.
No ale przecież jej mąż nie dotarł do tego sklepu, więc nie mógł on właśnie tam spotkać swojego oprawcy. Ale to zrozumiałe, że Katarzyną miotały różne emocje i mogło jej to umknąć. Tymczasem śledczy skrupulatnie badali jeden trop. Nie odmówili sobie wnikliwego prześwietlenia życia małżeńskiego pary. Nic dziwnego, bo w tego typu sprawach zawsze choćby rutynowo sprawdza się najbliższą rodzinę ofiary. Tak więc wkrótce śledczy skupili swoją uwagę na Katarzynie, której teatralna wręcz rozpacz od początku budziła sporo wątpliwości. I przeczucie ich nie pomyliło. Kobieta nie była tak kryształową, oddaną żoną, na jaką kreowała się po stracie męża i jak o niej mówili i myśleli wszyscy wokół, włącznie z najbliższymi. Wręcz przeciwnie. Sporo miała za uszami, a co najgorsze, miała również sporo dość niepokojących tajemnic, które dopiero po śmierci jej męża ujrzały światło dzienne. Śledczym udało się ustalić, że Katarzyna nie była bezrobotną mamą dwóch córek dbającą o ognisko domowe. Nie była też wzorową żoną, bowiem pod nieobecność męża i bez jego wiedzy jeździła do Bielska Białej. Co tam robiła? Otóż kobieta pracowała w agencji towarzyskiej. Oczywiście fakt ten zataiła przed wszystkimi, a więc najpewniej udało się policjantom dotrzeć do tych informacji, na przykład po przeszukaniu komputera, który znajdował się w domu ofiary i jej żony. Wówczas okazało się, że Katarzyna w internecie zamieszczała anonse erotyczne, zachęcając bogatych mężczyzn do spotkań. A mówiąc wprost, po prostu szukała sponsora. Przedstawiała się jako brunetka o okrągłych kształtach, poszukująca dyskretnych, sponsorowanych znajomości. Podawała też konkretne miejsce spotkań, które mieściło się właśnie na terenie Bielska Białej pod adresem jednej z agencji towarzyskich, ale wyrażała też chęć spotykania się z panami w ich mieszkaniach. Mimo że okazało się, że Katarzyna od jakiegoś czasu prowadziła podwójne życie, to nie był to jeszcze trop, który wskazywał na to, że to ona była oprawczynią swojego męża. W końcu na jej bezpośredni udział w zbrodni nie zebrano nawet najmniejszego dowodu. Sam fakt, że prowadziła podwójne życie, może był potencjalnym motywem, ale nawet jeśli, to kobieta nie mogła przecież działać sama. Pewne było to, że to nie jej ręką zadano Mieczysławowi dwanaście śmiertelnych ciosów. Ale śledczy drążyli ten temat. Przeanalizowali rozmowy telefoniczne kobiety z numerami telefonów, które kobieta im podała. Okazało się jednak, że Katarzyna próbowała ukryć, że kontaktowała się z kimś jeszcze. Śledczy dowiedzieli się o tym w momencie, gdy wystąpili do operatora sieci, w której kobieta miała zarejestrowany numer telefonu, o bilingi jej rozmów. Odkryli wtedy, że bardzo często, również zarówno krótko przed, jak i krótko po zabójstwie Mieczysława, kobieta kontaktowała się z kimś jeszcze. Ten numer widniał jednak jako zastrzeżony, ale udało się do niego dotrzeć.
I to był moment kluczowy w śledztwie, bowiem okazało się, że rozmówcą Katarzyny był jej kochanek, czterdziestoletni Dariusz pochodzący z Łodzi. To z nim kobieta regularnie się spotykała od jakiegoś czasu w tajemnicy przed Mieczysławem i pod jego nieobecność w Bielsku Białej, gdzie on mieszkał, a Bielsko-Biała od Andrychowa jest oddalona o dwadzieścia pięć kilometrów. I to właśnie w Bielsku Białej Katarzyna pracowała w charakterze pani do towarzystwa. Uwaga śledczych skupiła się więc na czterdziestolatku. Podejrzane bowiem było to, że kobieta usilnie starała się ukryć tę znajomość i nawet dla dobra śledztwa nie wyjawiła swojej tajemnicy. Szybko wyszło na jaw, że mężczyzna, z którym regularnie i intensywnie się kontaktowała, tuż przed zabójstwem Mieczysława w sklepie kupił nóż myśliwski o wartości prawie trzystu złotych. Nóż, którego ostrze pasowało do ran pozostawionych w ciele ofiary. Paragon za ten zakup znaleziono w rzeczach Dariusza. dwudziestego czwartego czerwca dwa tysiące dziewiątego roku, czyli ponad miesiąc po tragicznych wydarzeniach, Dariusz został zatrzymany, a zaraz po nim Katarzyna, która była podejrzewana o współudział w zabójstwie. Oboje przyznali się do winy i opowiedzieli o tragicznych wydarzeniach. Po złożeniu przez nich wyjaśnień zastosowano wobec pary kochanków trzymiesięczny areszt. Katarzyna poznała Dariusza właśnie poprzez ogłoszenie w internecie, które sama tam zamieściła. Ich znajomość w momencie zabójstwa Mieczysława trwała najwyżej dwa miesiące. Ale kochankowie mimo krótkiego stażu znajomości mieli co do siebie naprawdę poważne plany. Choć Dariusz nie był majętnym człowiekiem, zarabiał nieco ponad tysiąc złotych, mieszkał w wynajmowanym w Bielsku pokoju i nie posiadał większego majątku, to kobieta spotkała się z nim więcej niż raz. A to sprawiło, że relacja pary szybko zmieniła się w romantyczną. Po jakimś czasie po prostu się w sobie zakochali, to też Katarzynie nie przeszkadzał fakt, że jej kochanek nie będzie w stanie regularnie płacić jej za te spotkania. Po jakimś czasie w tajemnicy przed wszystkimi wynajęli mieszkanie w Bielsku Białej, które miało im służyć do intymnych spotkań. Swoją drogą nie mam pojęcia, co w tym czasie działo się z dziećmi Katarzyny. Czy były pod opieką babci, czy kobieta znalazła na to jakieś inne rozwiązanie, bo przypuszczam, że skoro mimo wszystko bardzo zależało jej na córkach, to nie zostawiłaby tak małych jeszcze dzieci samych w domu. W jednym źródle jest informacja, że w opiece nad dziećmi, tudzież w ich wychowaniu, pomagała babcia. Podejrzewam, że chodzi o mamę Mieczysława, bo to ona mieszkała niedaleko. Zatem myślę, że to pod jej opieką mogły być dzieci, kiedy Katarzyna jeździła do Bielska, ale jakie miała wtedy wymówki, tego nie wiem.
Katarzyna jak szybko zakochała się w Dariuszu, tak szybko zgasła jej miłość do Mieczysława. Tylko że nie mogła od niego odejść z obawy przed tym, że nie wygra walki w sądzie o prawo do opieki nad córkami, których po rozstaniu z Mieczysławem nie chciała stracić. Nie wiadomo dokładnie, kto wpadł na pomysł, aby Mieczysława po prostu zabić. Wiadomo natomiast, że Katarzyna wielokrotnie żaliła się Dariuszowi, że bardzo chciałaby z nim być, ale nie może się rozwieść z mężem. I kiedy już para doszła do wniosku, że już dłużej nie chce utrzymywać tej znajomości w tajemnicy, zaplanowała zabójstwo Mieczysława wspólnie i ze szczegółami. Od razu jasne było to, że mężczyznę trzeba napaść, okraść i upozorować motyw rabunkowy, żeby skierować śledztwo na mylny trop i odsunąć od siebie podejrzenia. Żeby motyw rabunkowy był jeszcze bardziej wiarygodny, Katarzyna miała dać mężowi banknot o dużym nominale, który Dariusz miał później ofierze zabrać. Problem jednak był taki, że Dariusz nie miał pojęcia, jak Mieczysław wyglądał, a więc istniały obawy, że mógłby napaść nieodpowiedniego człowieka. Aby więc ułatwić kochankowi sprawę, kilka dni przed wydarzeniami Katarzyna namówiła swojego męża na zakupy w galerii handlowej i w tym celu całą rodziną wybrali się do Bielska Białej. Tam czekał już Dariusz, żeby przyjrzeć się swojej przyszłej ofierze i dokładnie wiedzieć, kogo zaatakować. Później Katarzyna zaprosiła Dariusza do Andrychowa, żeby wskazać mu drogę, po której do sklepu będzie nocą zmierzał Mieczysław. Idealna okazja do zabójstwa nadarzyła się w noc, gdy wstawiony Mieczysław wrócił do domu. Katarzyna wiedziała, że będzie miał jeszcze ochotę na piwo, a więc sama wyszła z propozycją, aby poszedł je kupić. W krzakach nad rzeką na znak od ukochanej czekał już Dariusz. Para miała pewność, że nikt nie zauważy tego zdarzenia, bo jedyny człowiek, który z okna swojego domu miał widok na to miejsce, w którym miało dojść do ataku, akurat wyjechał. Ukryty w zaroślach Dariusz cierpliwie oczekiwał, aż mąż jego ukochanej zbliży się do niego. Kiedy już zauważył samotnie kroczącego Mieczysława, wyskoczył z krzaków i go zaatakował. Najpierw zadał ciosy od przodu, później, gdy mężczyzna już upadł, to dźgał go w plecy. Później zabrał pieniądze, wsiadł w taksówkę i wrócił do Bielska, do swojego mieszkania. Tam się wykąpał, narzędzie zbrodni oraz poplamione krwią ofiary ubrania wyrzucił do osiedlowego śmietnika. Albo już po powrocie do mieszkania, albo tuż po zabójstwie, znajdując się jeszcze w Andrychowie, bo domyślam się, że nie w trakcie podróży taksówką do Bielska, skontaktował się z Katarzyną z zastrzeżonego numeru, aby powiadomić ją o tym, że już wypełnił ich plan, Mieczysław nie żyje i że najlepiej będzie, jeśli to ona znajdzie ciało swojego męża i zawiadomi policję oraz pogotowie. W ten sposób ich wersja wydarzeń będzie bardziej wiarygodna, a ona będzie mogła grać zrozpaczoną żonę.
Żeby tego było mało, przeszłość Dariusza wskazuje na to, że zaplanowanie zabójstwa człowieka nie było dla niego ani problemem, ani nowym doświadczeniem. Niedługo przed śmiercią Mieczysława, w listopadzie dwa tysiące ósmego roku, mężczyzna opuścił zakład karny, gdzie odbywał karę dwunastu lat więzienia za pozbawienie życia innego mężczyzny, Andrzeja G. z Łodzi. Kim był ten człowiek? Otóż był on mężem ówczesnej kochanki Dariusza, a właściwie to wtedy oficjalnie już jego partnerki. Dariusz pochodził z Łodzi, tam mieszkał przeważającą część swojego życia i to właśnie tam poznał tę kobietę. Mirosława rozstała się z mężem po kilku tygodniach znajomości z Dariuszem. Po prostu wyprowadziła się od niego do nowego partnera. I para naprawdę planowała wspólną przyszłość, miała poważne plany na tą przyszłość. Jednak w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym ósmym roku rozdzieliły ją więzienne mury. Oboje trafili do więzienia za zabójstwo Andrzeja. Kobieta dostała wyrok czternastu lat, Dariusz dwunastu lat pozbawienia wolności. Ale jak doszło do śmierci tego mężczyzny? Prawdopodobnie Mirosława nie miała lekko w życiu ze swoim mężem, dlatego kiedy wyprowadziła się od niego do Dariusza, to nie chciała więcej przebywać z nim sam na sam. Zwyczajnie bała się tego spotkania. Ale pewnego dnia musiała się w końcu udać do mieszkania, które wcześniej z nim dzieliła, żeby chociażby zabrać z niego resztę swoich rzeczy. Poprosiła Dariusza o towarzystwo podczas tej wizyty, bo nie wiedziała, co może ją czekać na miejscu, jeśli zostałaby z Andrzejem sama. Nie wiadomo, jakie konkretnie były okoliczności zdarzenia, bo źródła się o tym nie rozpisują, ale wiadomo, że para kochanków skrępowała Andrzeja, zakneblowała, psiknęła mu gazem w oczy i zostawiła go samego w mieszkaniu. Mężczyzna, nie mogąc się oswobodzić z więzów i tym samym nie mogąc wyciągnąć knebla z ust, po prostu się udusił. Dariusz odbywał karę w zakładzie karnym na terenie Raciborza. Tam zdobył zawód krawca. Został zwolniony z więzienia warunkowo po odbyciu dziesięciu lat kary. Z Mirosławą nigdy więcej nie nawiązał kontaktu. Ich miłość okazała się być nietrwała. Za to widocznie spodobało mu się na Śląsku, a więc po opuszczeniu więzienia postanowił osiąść tam na stałe. Najpierw zatrzymał się w Skoczowie, a później przeprowadził się do Bielska Białej i tam zaczął na nowo układać sobie życie. Znalazł pracę, jednak ewidentnie czegoś mu brakowało. Oczywiście chodziło o kobietę, z którą mógłby dzielić życie. Dlatego też zareagował na ogłoszenie, które znalazł w internecie, a którego autorką była Katarzyna. Kobieta nie zamieściła tam swojego zdjęcia, a jedynie zwięzły opis swojego wyglądu, ale coś go w tym opisie zaintrygowało i postanowił się odezwać.
Jak widać, mężczyzna miał tendencję do wybierania kobiet zajętych, ale to mu nie przeszkadzało. Kiedy poznał Katarzynę, wprawdzie nie wiedział o tym, że jest ona mężatką i na dodatek matką dwójki dzieci, ale kiedy już kobieta opowiedziała mu nieco o swojej sytuacji życiowej, to niczego to w jego uczuciach nie zmieniło. W miarę upływu czasu i w miarę rozwoju tej relacji, kiedy między parą zaczęło robić się już naprawdę poważnie, zaczął namawiać swoją ukochaną, aby odeszła od męża. Katarzyna też znała przeszłość Dariusza i jak widać nie stanowiła ona dla niej problemu. Oprócz tego, że Dariusz odbywał karę za zabójstwo, to wcześniej był również karany za inne przestępstwa, między innymi za kradzieże. Był więc zwyczajnym recydywistą. Ale ona się zakochała, a jak wiadomo, miłość czasami spuszcza klapki na oczy. Chciała być z Dariuszem, jednak bała się, naprawdę się bała, że rozwód z Mieczysławem sprawi, że córki zostaną jej odebrane, a z dzieci dla Dariusza nie była w stanie zrezygnować. Dariusz miał jej wtedy powiedzieć, że skoro raz już pozbawił życia człowieka, to drugi raz także może to zrobić. Katarzyna uznała, że jeśli dopracują swój plan w najmniejszym szczególe, to może on w stu procentach wypalić, a co za tym idzie, oni mogliby wieść spokojne, szczęśliwe życie, nie budząc żadnych podejrzeń. Po śmierci Mieczysława, kiedy cała rodzina opłakiwała jego odejście, Katarzyna nie była wyjątkiem. Ale już kilka dni po pogrzebie, choć udzielała wywiadów, w których ubolewała nad tą tragedią, to wyjechała w towarzystwie Dariusza na wakacje. W mieście zaczęły krążyć plotki, które w pewnym stopniu również przyczyniły się do rozwiązania tej sprawy, bo niektóre dotarły również do śledczych. Prokuratura rejonowa w Wadowicach po rocznym śledztwie w połowie maja dwa tysiące dziesiątego roku skierowała do Sądu Okręgowego w Krakowie akt oskarżenia przeciwko Katarzynie i Dariuszowi. Ich proces ruszył jeszcze tego samego roku. Dariusz działał w warunkach recydywy, a więc prokurator domagał się wymierzenia mu kary dożywotniego pozbawienia wolności za zabójstwo z zamiarem bezpośrednim. Dla Katarzyny, która miała zlecić zabójstwo męża bądź podżegać do tego swojego kochanka, prokurator wnosił o karę dwudziestu pięciu lat pozbawienia wolności. Motywem zbrodni miała być chęć pozbycia się Mieczysława, który był przeszkodą na drodze do miłości oskarżonych. Wszystko zostało przez nich od początku do końca w najmniejszym szczególe zaplanowane, a samo zabójstwo zostało zrealizowane z zimną krwią. Katarzyna utrzymywała, że choć faktycznie ustaliła plan działania, to nie zadała mężowi ani jednego ciosu i to powinno było w jej przypadku stanowić okoliczność łagodzącą.
Dariusz natomiast bronił się tym, że nie szedł w to miejsce nad rzekę, gdzie spotkał Mieczysława z zamiarem zabójstwa. Próbował tłumaczyć zbrodnię faktem, że to mąż jego ukochanej był wobec niego agresywny, a on się tylko przed nim bronił. Podał wersję, że poszedł tamtej nocy na spotkanie z nim, aby poprosić go o to, by zgodził się na rozwód z Katarzyną oraz pozwolił dzieciom zostać przy matce. Dariusz bardzo kochał Katarzynę i po prostu chciał z nią dzielić życie. A że ona bała się podjąć taką rozmowę z mężem, to on postanowił porozmawiać z nim za nią. Mieczysław nie podszedł do tej rozmowy ze spokojem. Miał się bardzo zdenerwować i rzucić z pięściami na Dariusza, który w obawie o swoje życie zaatakował go nożem dwanaście razy. Wersję o działaniu w obronie własnej sąd kategorycznie odrzucił. Nie tylko dlatego, że wszystkie wydarzenia zarówno przed, jak i po zbrodni świadczyły o tym, że oskarżeni mieli wcześniej ułożony plan i nim się kierowali, ale także dlatego, że ciosy na ciele Mieczysława były tak umiejscowione, że nie pokrywały się z tą wersją. Przede wszystkim przeczyły temu rany zlokalizowane na plecach, które świadczyły o tym, że ciosy mogły być zadawane od tyłu, a więc w momencie, kiedy ofiara nie mogła rzucić się z pięściami na oskarżonego. Mimo że zbrodnia była naprawdę okrutna, a plan działania bezwzględny, to Sąd Okręgowy w Krakowie dwudziestego drugiego lutego dwa tysiące jedenastego roku, wydając wyrok, zszokował wszystkich, a zwłaszcza najbliższą rodzinę Mieczysława, która walczyła w sądzie o sprawiedliwy wyrok. Kara, jaką otrzymał Mieczysław, pomimo że przypominam, że w przeszłości odbywał już wyrok za dokładnie taki sam czyn, to dwadzieścia pięć lat pozbawienia wolności. Z tym, że sąd zaznaczył, że o warunkowe przedterminowe zwolnienie z odbywania reszty kary będzie mógł się starać dopiero po dwudziestu jeden latach. Katarzyna natomiast za zlecenie, współudział czy podżeganie do zabójstwa, bo każde źródło podaje inny zarzut, otrzymała karę dwunastu lat i pół roku pozbawienia wolności. Sąd uznał winę Katarzyny z tego względu, że nie trzeba się posłużyć narzędziem zbrodni, żeby być współwinnym. Sam fakt wypowiedzenia słów idź i zabij świadczy o winie. Nie miał zatem wątpliwości, że zarówno Dariusz, jak i Katarzyna są winni zarzucanych im czynów, tak samo jak nie miał wątpliwości, że działali oni wspólnie, w porozumieniu, uprzednio skrupulatnie przygotowując się do tej zbrodni. Natomiast nie dał wiary w wielką miłość, jaka pomiędzy oskarżonymi miała istnieć. Sąd twierdził, że miłość jest pięknym doświadczeniem, a zatem powinna nieść wyłącznie dobro. A to, co było między Katarzyną i Dariuszem, zrodziło zło i doprowadziło nie tylko do tego, że zginął niewinny człowiek, który poświęcił kawał swojego życia na to, aby jego rodzinie niczego w życiu nie brakowało i który ufał swojej żonie i wierzył, że ona odwzajemnia jego wielkie uczucia i jest wobec niego uczciwa, tak jak on wobec niej.
Ale także do tego, że dwie zupełnie niewinne, nie do końca jeszcze świadome tego, co tak naprawdę się wydarzyło, istoty straciły ukochanego tatę, a w konsekwencji również mamę, która paradoksalnie zgodziła się na śmierć swojego męża właśnie po to, aby móc mieć swoje córki zawsze przy sobie. Tymczasem została z nimi rozdzielona na dwanaście lat. Prokurator wniósł wniosek do sądu apelacyjnego, bo wyrok wydany przez sąd pierwszej instancji był w jego odczuciu skandalicznie niski. Zwłaszcza ten wymierzony Dariuszowi, który po opuszczeniu więzienia wciąż będzie przecież jeszcze mężczyzną w pełni sił i wciąż istniała też obawa, że mógłby po raz trzeci odebrać komuś życie. Sąd apelacyjny w Krakowie jednak utrzymał w mocy wyrok pierwszej instancji. Oznacza to tyle, że Katarzyna jest już na wolności, a Dariusz wyjdzie z więzienia, jak uda mu się ugrać przedterminowe zwolnienie, to raptem za osiem lat. To już są wszystkie informacje, jakie udało mi się w tej sprawie znaleźć. Dajcie koniecznie znać, jakie macie przemyślenia związane z samą sprawą, jak i z wyrokiem. Czekam jak zwykle na wasze komentarze i bardzo wam za nie dziękuję. Tymczasem ja już się z wami żegnam, przytulam każdego, kto dzisiaj tego potrzebuje i mam nadzieję, że słyszymy się niebawem.